Energy Mix.
Second and Genty, czyli Scope DJ i Illusion pokazują nam, że razem potrafią przygotować materiał na bardzo wysokim poziomie. Modified. Najciekawszy hardstyle'owy muzyczny koktajl prosto od Energy 2000. Dzień później znów Tyskie ze swoimi wielkimi promocjami. A 3 lutego kolejne wielkie wydarzenie w Katowicach w Energy 2000. Mega gwiazda Remady Manuel. I znów super cena. Specjalnie dla was. Za jedyne 15 złociszy. Kolejna gwiazda światowego formatu. Razem z nami. A w sobotę 4 lutego imprezkę uczcimy razem z Martini.
Modified.